Cześć! Słuchasz właśnie podcastu Zus To Nie Mus, czyli po ludzku o podatkach, pieniądzach i biznesie. Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym odcinku naszego podcastu Zus To Nie Mus. Ja nazywam się Justyna Broniecka, a Zus To Nie Mus to miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, lepiej rozumieć system podatkowo-prawny, czy też ostatecznie lepiej zarządzać pieniędzmi, a wszystko po to, żeby nie być zależnym od zusu podczas emerytury, a może nawet już trochę wcześniej. Dzisiaj poruszę temat związany z podatkiem V A T, dlatego że bardzo często podczas rozmów, jakichś konferencji, konsultacji słyszę od Was, ale Justyna, ja nie chcę wchodzić na V A T, ja się boję V A T-u, nie opłaca mi się wchodzić na V A T, po co mi ten V A T, po co mam go płacić? Więc dzisiaj wyjaśnię, jak ten podatek działa. Oczywiście wyjaśnię, kiedy można go rzeczywiście uniknąć, ale też chciałabym Wam przekazać, dlaczego podatek V A T nie powinien być ograniczeniem w rozwoju Waszego biznesu, bo bardzo często stawiacie sobie te dwieście tysięcy jako takie, taką magiczną blokadę, no i okazuje się, że powyżej tego to ja już nie mogę zarabiać, bo wejdę na V A T. No i pytanie, czy rzeczywiście w taki sposób chcemy budować swoją firmę, czy podatek V A T powinien nas ograniczać. Ale zacznijmy od samego początku. Jeżeli chodzi o podatek V A T, ja to często nazywam takim podatkiem, który przez nas przepływa, natomiast nie są to pieniądze, które w żadnym wypadku nie należą do nas. Oznacza to, że tyle V A T-u, ile do nas przyszło, tyle musi od nas wyjść. Natomiast oczywiście są firmy, które rzeczywiście vatowcami nie są. To są firmy, których obroty sięgają kwoty do dwustu tysięcy złotych rocznie. Oczywiście mówimy o złotówkach polskich, bo tam w niektórych wyjątkach pojawiają się euro, ale to oczywiście dotyczy limitu innego typu podatków. Jeżeli mówimy o V A T-cie, zawsze mamy na myśli dwieście tysięcy złotych. I to jest nasz dochód roczny, który, właściwie przychód roczny, który jest maksymalny. Nie możemy mieć więcej, żeby nie zgłosić się do V A T-u. No ale jak to w Polsce bywa, mamy pewne wyjątki, czyli mamy zwolnienia podmiotowe i przedmiotowe. Podmiotowo oznacza to, że podmiot, firma jest zwolniona z V A T-u, czyli ma obroty poniżej dwustu tysięcy. Natomiast zwolnienie przedmiotowe to takie zwolnienie, gdzie przedmiot waszej działalności bez względu na obrót jest zwolniony z V A T-u. Czyli w takich przedmiotowych zwolnień najpopularniejszych należy na przykład nauka języków obcych czy wynajem na cele mieszkaniowe. Okazuje się, że takie transakcje, nawet jeśli przekroczycie dwieście tysięcy, to i tak są z V A T-u zwolnione.
Natomiast są wyjątki w jedną stronę, więc są wyjątki w drugą stronę. Jeżeli ktoś na przykład uprawia doradztwo, to bez względu na to, jaki ma obrót, i tak do tego V A T u zgłosić się musi. Więc nawet jeśli jest to wasza pierwsza transakcja, to od razu trzeba się do V A T u zgłosić. No i teraz patrząc sobie na przedsiębiorców, no to każdy z nas wykonuje produkty, usługi, sprzedaje produkty, usługi. No i teraz jeżeli sprzedajesz je na rynku B dwa B, tak, czyli business to business, oznacza to, że prawdopodobnie twoi klienci są również vatowcami. Niezwykle rzadko dzisiaj firmy nie są vatowcami, zdecydowana większość firm jest zgłoszona do V A T u, więc oni będą zainteresowani tym, żeby otrzymać od ciebie fakturę z V A T-em. Natomiast trochę inna sytuacja ma się, gdy prowadzisz firmę, w której sprzedajesz usługi czy produkty na rynku B dwa C, czyli business to customer, czyli generalnie osobom fizycznym, którzy nie, jakby nie prowadzą żadnego biznesu albo kupują u Was jako osoby prywatne, nie prowadzące przedsiębiorstwa. Dla takich osób oznacza to, że V A T jest podwyżką ceny po prostu, no bo oni z tym V A T-em nic nie mogą zrobić, nie mają z czego go odliczyć, no bo nie mają firmy. No i szczególnie w takich wypadkach przedsiębiorcy bardzo często borykają się z taką myślą, że no dobra, to ja nie mogę mieć więcej niż dwieście tysięcy, bo będę musiała, musiał podwyższyć moim klientom cenę. No i pytanie, czy my rzeczywiście chcemy tak myśleć? No bo zobaczcie, dwieście tysięcy rocznie to jest siedemnaście tysięcy miesięcznie. Pytanie, czy otwieraliście firmę po to, aby docelowo ograniczało Was siedemnaście tysięcy złotych miesięcznie. To nie jest jakaś kolosalna kwota, biorąc pod uwagę dzisiejsze zarobki, biorąc pod uwagę średnią krajową wypłatę, biorąc pod uwagę ceny inflacji, biorąc również pod uwagę ilość roboczogodzin, którą spędzają w pracy przedsiębiorcy. Pytanie, czy siedemnaście tysięcy przychodu, nie dochodu, tylko przychodu, to jest dla Was good enough, bo ja szczerze mówiąc, no chyba nie chciałabym otwierać firmy, ograniczając się taką kwotą miesięczną. Więc to jakby każdy z nas musi sobie na to, na to pytanie odpowiedzieć. Więc firmy, które sprzedają do, do biznesu, no to jakby nie mają tego problemu, no bo wchodzą na V A T, mają przychody, koszty, ten V A T się rozlicza. Natomiast z drugiej strony, jeżeli sprzedajemy do osób fizycznych, to w momencie, kiedy wiesz, że twoja firma się będzie rozwijała, to od razu w cenie początkowej, nawet jeśli nie jesteś jeszcze vatowcem, to wiesz, że bardzo szybko się nim staniesz. W związku z tym od razu w cenie początkowej uwzględnij V A T, uwzględnij tą cenę. I teraz pytanie, jak to zrobić? Oczywiście musisz znać stawkę V A T u na swoje produkty i usługi, prawie na pewno jest to dwadzieścia trzy procent, ale oczywiście mogą być pewne wyjątkowe sytuacje. I teraz pamiętaj, że jeżeli zgłosisz się do V A T u, to również będziesz mógł odliczać koszty V A T owe. Oznacza to w praktyce mniej więcej tyle, że jeżeli ktoś płaci Ci na konto dwanaście tysięcy trzysta złotych, dzielimy to na dwie wartości, kwotę netto dziesięć tysięcy złotych i kwotę V A T u dwa tysiące trzysta złotych. Czyli mam kwotę netto i V A T. Oznacza to, że przyszło do mnie dwa tysiące trzysta złotych V A T u. No teraz pytanie, w takim razie, co ja mam zrobić? Jeżeli nie masz żadnych kosztów, to tyle V A T u, ile do Ciebie przyszło, tyle musi, musi od Ciebie wyjść. Oznacza to, że jeżeli nie masz żadnych kosztów, dwa trzysta przyszło, więc dwa tysiące trzysta trzeba oddać do Urzędu Skarbowego. Natomiast no, w normalnej firmie zwykle mamy koszty. Dla prostego rachunku załóżmy, że zrobiliście zakupy za kwotę sześć tysięcy sto pięćdziesiąt złotych brutto. Oznacza to, że pięć tysięcy to jest kwota netto, tysiąc sto pięćdziesiąt złotych to jest kwota brutto. Czyli ponownie przyszło do Was dwa tysiące trzysta V A T u na Wasze konto, wyszło z Waszego konta w kosztach tysiąc sto pięćdziesiąt, w związku z tym trzeba dopłacić różnicę, tak żeby przyszło dwa tysiące trzysta i wyszło dwa tysiące trzysta. Skoro tysiąc sto pięćdziesiąt już wyszło, to musi wyjść jeszcze tysiąc sto pięćdziesiąt, czyli tyle płacimy do Urzędu Skarbowego. I to, co mnie niezwykle dziwi w przedsiębiorcach, albo nie, nie, nadal jakby mnie to bardzo zaskakuje, to to, że przedsiębiorcy nadal się irytują, że muszą płacić podatek V A T. Jasne, ja też mogę się powkurzać, tylko to nic nie zmieni. Tak musisz zrobić ten przelew, a jak tego nie zrobisz, to ci zajmą konto bankowe. Natomiast jeżeli w głowie zmienisz sobie mindset na to, że V A T to nie są twoje pieniądze, one tylko przez ciebie przepływają, to ten, ten przelew tego, tego V A T u tak bardzo nie boli. Wbrew wszystkiemu akurat zmiana dotycząca kont bankowych, czyli dotycząca tego, że każdy z nas musi mieć przy koncie firmowym konto V A T, jest moim zdaniem całkiem, całkiem rozsądną zmianą, dlatego że jeżeli wasi klienci płacą tą podzieloną płatnością, to wy w tym koncie bieżącym tego V A T u nie widzicie. W związku z tym też być może mniej boleśnie się ten przelew robi. Przynajmniej bardzo dużo osób mówi, że tak jest, nie? Że, że, że mniej boleśnie wykonujemy takie, takie przelewy. Natomiast tutaj chodzi tylko i wyłącznie o nastawienie w głowie. V A T to nie są moje pieniądze, to są pieniądze, które przeze mnie przepływają, tyle ile do mnie wpłynie, tyle musi wypłynąć i dzięki temu prawdopodobnie będzie Wam się trochę lżej żyło. Natomiast wracając do tematu, co zrobić, jeżeli nasi klienci to są osoby fizyczne, nie prowadzące firmę, polecam bardzo mocno na samym początku od razu w cenę wliczyć cenę V A T u, czyli od razu cenę, którą ustalacie, powiększacie o V A T, nawet jeśli w danym momencie tym V A T-owcem nie jesteście. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w momencie, kiedy macie niższe ceny i nagle podniesiecie cenę o jedną piątą, no bo dwadzieścia trzy procent to jest jedna piąta, okazuje się, że wasi klienci już nie będą chcieli od was kupować, bo zbyt mocno, zbyt drastycznie podnieśliście według nich cenę.
Natomiast jeśli od samego początku ta cena będzie wyższa, no to tych klientów, którzy, których zdobędziecie, oni nie zauważą tego, czy na fakturze, czy na paragonie, że to na początku było bez V A T-u, teraz jest z V A T-em. Ważne, że to jest mniej więcej ta sama kwota, ewentualnie z lekką podwyżką, taką rynkową podwyżką, czy też inflacyjną podwyżką. Więc w tym momencie będzie Wam zdecydowanie łatwiej um, tą podwyżkę zrobić, czy też przejść na V A T, dlatego że Wasi klienci tego za bardzo nie zauważą. Z drugiej strony, jeżeli podniesiecie o jedną piątą cenę dla swoich klientów tak nagle, bo to tak naprawdę będziecie musieli szukać od nowa klientów. Też pytanie, czy tak chcecie. Niektóre osoby mówią, no dobra, ale jak będę mieć o jedną piątą wyższą cenę, no to klienci do mnie nie przyjdą. I to znowu jest kwestia mindsetu. Pytanie, czy klienci kupują u Ciebie dlatego, że masz najtaniej? Jeżeli tak, no to rzeczywiście to jest problem. Czy dlatego, że dostarczasz świetną jakość, świetną wartość usług czy produktów? Zastanów się, z jakiego powodu klienci u Ciebie kupują i jakich klientów chcesz przyciągać. Bo na przykład jeżeli ktoś u mnie mówi mi, że Justyna, ale cena Twoich konsultacji jest za droga, ostatnio też podnieśliśmy cenę w styczniu, ja rozumiem, że dla Ciebie jest to za droga usługa, ale to widocznie to nie jest moment, kiedy możesz skorzystać z moich usług. Dlatego, że mi najnormalniej w świecie nie opłaca się tego robić taniej. Jakby w utrzymanie firmy, nawet takiej e-commerce'owo-usługowej też jest, boryka się z dużą ilością kosztów. W związku z tym mi się nie opłaca tego robić taniej, ale też czuję, że daję tak dużą wartość na tych spotkaniach. Klienci otrzymują mnóstwo pytań, mnóstwo wyjaśnień, notatki, więc dlaczego miałabym tą cenę obniżać? I teraz zobaczcie, jeżeli tą cenę bym obniżała, to na czym ona byłaby niższa, tym statystycznie bardziej roszczeniowy klient do mnie trafia. Mniej zdecydowany, taki wiecie, trochę fajtłapowaty. I teraz oczywiście nie ma nic złego w obsłudze tego typu klientów, no bo są kancelarie prawne, doradcy podatkowi, którzy bardzo chętnie takich klientów zaopiekują, dlatego że to jest ich target. Moim targetem są świadomi przedsiębiorcy, tacy, którzy są przygotowani, odpowiedzialni, wiedzą, co chcą w tym biznesie osiągnąć. W związku z tym ta cena jest zdecydowanie wyższa, natomiast jakby nie boję się komunikować tego, że ta cena jest wyższa. Więc to też jest kwestia mindsetu u siebie w głowie, że okej, dajesz taką wartość, dajesz to klientowi, który dzięki twojej wiedzy, umiejętności odzyskuje mnóstwo pieniędzy albo przynajmniej nie, nie robi błędów, które mogą być katastrofalne w kosztach długofalowo. Więc jakby to jest wartość sama w sobie. I teraz jeżeli ty zaczynasz dzisiaj prowadzić biznes, no bo jeżeli nie jesteś na wacie, to zaczynasz dopiero ten biznes prowadzić, no to okazuje się, że jeżeli teraz nie zadbasz o swój mindset, nie zadbasz o to, kto ma być twoim klientem, nie zadbasz o to, dlaczego ten klient ma właśnie do ciebie przyjść po usługi czy produkty, no to okaże się, że ten V A T będzie naprawdę dużym problemem. Natomiast jeśli od samego początku pomyślisz, kto ma być klientem, czy to ma być klient początkujący, klient średni czy klient premium, To od razu będziesz inaczej ustalać cenę, inaczej będzie wyglądała Twoja komunikacja. Z trzeciej strony, bez względu na to, co, jakby do jakich wniosków dojdziesz, no to i tak z mojej perspektywy warto od razu w tą cenę twojej, twojego produktu lub usługi ją powiększyć o cenę V A T-u, dlatego żeby później nie musieć na łapu capu szukać nowych klientów. Co więcej, czujemy taki dyskomfort, nie? Bo jak ja podniosę cenę, to ci moi klienci uciekną i przestanę zarabiać pieniądze. A jeżeli okaże się, że nie tyle podniesiesz cenę, co zamienisz część na, na fakturze nagle na część fakturową brutto i netto, to twój klient B dwa C po prostu tego nie zauważy. Więc bardzo mocno zachęcam Cię do tego, żeby przemyśleć, czy siedemnaście tysięcy złotych miesięcznie liczone średnio z dwustu tysięcy rocznie, to ma być Twój szklany sufit, czy tylko tam chcesz dotrzeć, czy podatek V A T będzie dla Ciebie ograniczeniem, czy też jednak będziesz robić wszystko, żeby cenę V A T-u wliczyć w cenę swoich usług czy produktów i po prostu nie mieć szklanego sufitu w postaci dwustu tysięcy złotych, bo wejdę na V A T. Wejdziesz i bardzo dobrze, to znaczy, że zarabiasz pieniądze, Twoja firma się rozwija i to też jest jakby element do tego, żeby mieć się czym pochwalić, że nie wiem, w pierwszym roku, w drugim roku funkcjonowania firmy przekraczam na tyle limity, że wchodzę na V A T. I myślę, że to też jest szczególnie dla małych firm usługowych bardzo duża taka motywacja wewnętrzna, że jednak to, co robię, jest dobre po prostu. No bo początkujące firmy usługowe, szczególnie oparte o usługi czy czas jednej osoby, mają bardzo duże problemy, żeby takie dwieście tysięcy w roku pierwszym, drugim przerzucić. Więc jakby ja Ci życzę, żeby mimo wszystko udało Ci się przerzucić te dwieście tysięcy. Natomiast jeżeli interesuje Cię więcej takich tematów związanych z chociażby podatkiem V A T, to zachęcam Cię również do zapoznania się z naszym najnowszym kursem, kursem o spółce z o o, gdzie znajdziesz informacje o tym, jak działa spółka, jak ją założyć, jak dzięki spółce możesz optymalizować podatki, ile możesz zyskać w stosunku do prowadzenia jednoosobowej działalności gospodarczej. Oczywiście znajdziesz tam również moduły dotyczące rozliczenia podatku dochodowego, podatku V A T, C I T u estońskiego, ale również takie praktyczne wskazówki, w jaki sposób omijać legalne podwójne opodatkowanie i ostatecznie znajdziesz tam również mnóstwo case study, kalkulatorów, infografik i ponad sto czterdzieści stron notatek z lekcji wideo. Jeżeli jesteś ciekawa, ciekawy, jak ten kurs jest skonstruowany, to zachęcam Cię do sprawdzenia w komentarzu linku, zapoznania się z całą, całym opisem naszego kursu i do tego, aby go zakupić i płacić mniej podatków i przestać bać się podatku V A T. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą Twoją uwagę i obecność w naszym podcaście. Do usłyszenia kolejnym razem.